Już odsłonie Arsenału Demokracji. Ehm, no jak jeśli chodzi o sytuację, e, jeśli chodzi o sytuację związaną z morzami, e, mamy wiadomo przechlapane. No bo wiadomo, e, Imperium Rzymskie dysponuje e, większością sił mm, zgromadzonych tutaj e, na basenie Morza Śródziemnego. E, Co jest jeszcze tutaj istotne, a jest, e, musimy, naszym celem, pobocznym oczywiście, celem będzie przejęcie portów. Ich portów. Gdy ich statki po prostu przestaną mieć e, jakieś, jakieś swoje własne porty, bazy i tak dalej. No dobrze, rozpoczniemy. To nagrywam, jest piątek, bodajże dziewiętnastego lipca, ale jestem pewien. Tymczasem oczywiście w grze mamy dwudziestego trzeciego października dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Zmierzamy w kierunku północnym i północno-zachodnim. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnych problemów. Żartowałem, mam nadzieję, że będą. Właśnie o to tu chodzi. Atak na Cluj Napoca jak na razie jest, jest prowadzony z rozmachem. Wybaczcie też odgłosy z ulicy. No niestety jest gorąco, a niestety muszę, no musiałem je otworzyć, bo było za gorąco. A przeważnie je zamykam, kiedy nagrywam, dlatego żeby mogli dobrze słyszeć, a nie słyszeć odgłosy z zewnątrz. A ponieważ mieszkam przy głównej ulicy, no to niestety ma to swoje minusy. Mm, tak, żeśmy nie stracili momentów e, takich ważnych w tej grze. E, supportujemy sobie ten atak czterdziestą trzecią dywizją. Bardzo rozkruszoną, bardzo zniszczoną e, w ostatnich działaniach wojennych, ostatnich bitwach. Tak, niech pierwsza armia bułgarska e, troszeczkę nam pomoże. To jest ogólnie ciekawe, ciekawe. My walczymy tutaj e, bardzo rozwiniętą, że tak powiem, z bardzo rozwiniętym poziomem technologii, a tymczasem Bułgaria jest tutaj na poziomie milicji, ponieważ na chwilę obecną nie ma jakichś większych możliwości.
rozwoju tego wszystkiego, e, głównie pod kątem sił, własnych sił oczywiście. Jest państwem niezależnym. A właśnie, chciałem w ostatnim odcinku e, zrobić coś takiego, żeby Grecja stała się państwem niepodległym. Mm, troszkę się zagapiłem, zrobię to teraz. Liberate Nation. Oczywiście, Grecja. I w tym momencie Grecja stała się krajem. Co prawda, e, dosyć istotna, też bardzo ważna informacja. Oczywiście z automatu jest naszym sojusznikiem, a także jeszcze, jeszcze jest państwem marionetkowym, ale my z założenia wychodzimy e, tutaj, aby ten, nasze wyzwalane kraje były europejskie właśnie, były państwami niezależnymi i do tego właśnie będziemy tutaj też w przypadku Grecji zmierzać. E, oczywiście ta gra ma tylko nie oddźwięk właśnie typowy taktyczny, strategiczny, ale także i wymiar polityczny. I teraz zróbmy sobie tak. Chodź do mnie, Grecjo. Mm, I znowu, gdzie to się robiło? Jak w przypadku Bułgarii. Release Puppet. To jest chyba to. Czyli end all our control over the re re regime? Regime? <laughs> In Greece. Okej, dobrze. Mój angielski naprawdę jest pony. E, tak, przestali być naszym puppem. I jak to wygląda na mapie? Mamy Grecję. I jeszcze jedną rzecz musimy wziąć pod uwagę. Powstanie jakiegoś kraju faktycznie może wciągnąć w wir wojny kolejny kraj. A nie wiem, czy dalibyśmy sobie z tym radę.
No okej. Mamy niepodległą Grecję. Zapiszmy sobie tą grę e, stan tejże gry. E, przeważnie robię to poza nagraniem, ale w tym przypadku zrobimy to sobie podczas nagrania. Saving game. Mm, są przestoje w tej grze na razie, no musicie mi wybaczyć. <laughs> E, niestety, no, no, sami wiecie dobrze, jak tutaj wygląda to wszystko. E, gra również jest spokojniejszą grą, już też wielokrotnie wspomniałem. Momenty emocjonujące w tej grze również e, występują, powiedzmy, e, od jakiegoś wymiaru wstępy czasu. Mam nadzieję, że rozumiecie, wiecie, o co chodzi. Jest różnica. Jest różnica między tymi grami, które mają na to być e, grami dynamicznymi, a tymi, które mają z zamiaru grami spokojnymi. Tymczasem gra nam się sejwuje. Wydarzenie polityczne mega duże. Powstanie Grecji. Raczej nie powinno ściągnąć nowych e, wrogów. Ale zobaczymy, zobaczymy. Trzecia Armia Pancerna dotarła do Cluj Napoca. E, ci w Sibiu sportują. Świetnie. Trzeba wykorzystać ten moment i jak najszybciej dokonać ataku na... Na... Co to jest za prowincja? Jak ona się nazywa? To już jest... E, to są Węgry, tak. To są Węgry już właściwie.
Satu-mare. Satu-mare. Nazywa się ta prowincja, jest prowincją e, rumuńską, spor, sporną ze z węgierską. Tak to, tak to chyba widzę. Przynajmniej w przyszłości tak było. E, natomiast, no zobaczymy, zobaczymy. Powinna akcja się powieść, ale głównym założeniem jest takim, żeby po prostu szybko przejść z jednego do drugiego. E, jak na razie te dwadzieścia osiem dywizji rzymskich jest spychanych. Są w trakcie wycofywania się, w fazie ucieczkowej, ale nadal zachowują wartość bojową. I o tym trzeba pamiętać. Nie można lekceważyć sił rzymskich. Już nieraz pokazali, że są twardymi obrońcami. Potrafią też kontratakować. Nawet nie widzę tutaj specjalnie jakiegoś oporu w tym rejonie działań. Natomiast jesteśmy atakowani chyba. Nie, to my atakujemy, dobra. Atak na mosta trwa. Wesprzemy go jeszcze. czterdziestą siódmą dywizją. Mam wrażenie, że ona po prostu wy-, wycofała się z boju, ponieważ no, miała duże straty. Przewaga liczebna i taktyczna. trzydzieści osiem dywizji przeciwko sześciu. Jednej. Hmm. Dobrze, jeszcze jedna sprawa. Tak. E, tutaj trzydziesta siódma, em, powiedzmy korpus, no, dywizja, no dwie dywizje w, w tutaj. Mm, wspierają, wspierają atak, ale ci też mogliby we-, wesprzeć atak, supportując go. Byłoby to rozwiązanie jak najbardziej korzystne dla nas. I sprawdźmy, jak wygląda s-, proporcja tutaj sił. E, generalnie o, nie jest to zbyt dobre. O, cztery przeciwko dwudziestu sześciu. Hmm. Nie, nie. Musimy inaczej to rozwiązać.
Nie, zostawmy to tak. Tak, oni po prostu muszą tutaj... Hmm. Kusi mnie jedna rzecz. E, aby zaatakować tymi dwoma dywizjami pancernymi na Arad. Natomiast no, obawiam się, że w tym momencie, w tym momencie, w tym momencie e, Rzym wykryłby lukę i uderzył tam. A my zdążyliśmy tutaj e, zająć tych dwóch prowincji. A dodatkowo jeszcze tylne straże, ci, którzy cofną, mogliby odzyskać terytorium. Jest to kuszące w każdym razie. I zróbmy w takim razie tak. No chyba nie możemy nawet już, ponieważ wybraliśmy tę opcję. Hmm, a co z posiłkami? To też bardzo ważna e, sytuacja, bo posiłki zmierzają. To jest armia amerykańska piechoty. Jak dobrze pamiętam? Nie. Tak. Druga armia amerykańska to jest... To jest e, ostatnia armia, która wesprze m, działania w Europie. Wybaczcie ludzie, jest strasznie gorąco. Normalnie musiałem sobie... Musiałem sobie normalnie robić wodę z lodem. To jest straszne. Tak rzadko to robię, ale normalnie nie mogę. To jest gorąc. Mm, bardzo ciekawe pytanie, jak wygląda kwestia zaopatrzenia. A, nie zdążyliśmy, mamy kolejny dzionek, dwudziesty szósty i... Ale sprawdźmy to, żeby nie wyleciało mi to z głowy. Zaopatrzenie, zaopatrzenie.
Nie jest najlepsze. E, Im bardziej w głąb lądu, tym mniejsze, ale nie są to jeszcze jakieś tragiczne liczby, kilkanaście procent. A dam radę. trzydzieści kilka, czterdzieści prawie, w niektórych momentach damy radę, ok? Dzieją się teraz w tym momencie bardzo fajne rzeczy, bo e, faktycznie mamy tutaj odkrycie, ale zanim się y, tym zajmiemy, sprawdźmy, co mamy tutaj. E, odkryliśmy Semi-Modern Field Artillery, czyli coś, y, wsparcie artylerii, znaczy artyleria ogólnie polowa na semi-modern, semi-zmodernizowana, tak to tłumaczę. I tutaj się skończyły, jeśli chodzi o artylerię, pomysły, przynajmniej tą polową artylerię. Zastanów się nad użyciem self-propelled artillery. To byłoby na pewno mm, dobre rozwiązanie, zdecydowanie. Na pewno nie będziemy tutaj rozwijać antypancernych, znaczy przeciwpancernej artylerii, ponieważ wrogowie przeważnie czołgów nie używają. To oni powinni iść w tym kierunku. A samochody opancerzone... Hmm. Dobrze byłoby się zdecydować, ale nad co wybrać? Co tu wybrać? Mhm. Zróbmy sobie artylerię rakietową. I rozpocznijmy projekt. Zobaczymy, jaki to przyniesie skutek. Ten odcineczek będzie troszeczkę krótszy w porównaniu do poprzednich. Dzieje się dużo fajnych rzeczy, więc na razie, więc na razie dłuższy odcinek w tym akurat zakresie nie jest nam potrzebny, ponieważ nadrobiliśmy wydarzeniami utworzenie niepodległej Grecji, zajęcie Cluj Napoca, zajęcie obecnie Satu-mare, granica z państwem pruskim. Trzeba iść za ciosem, drodzy państwo. No, a tu nikogo nie ma przecież z naszych.
Hmm. Ciekawa sytuacja. Co powinniśmy zrobić? No powinniśmy jak najszybciej e, zostawić tutaj dwie mm, dywizje, ale odchudzimy, odchudzimy tą trzecią armię pancerną. No trudno się mówi, one muszą tutaj być. Natomiast no spodziewamy się kontrataku w najsłabsze ogniwa. Chociaż dzięki naszej ofensywie, troszeczkę udawanej, nie jesteśmy atakowani. To bardzo dobrze. Dobrze, ale sprawdźmy sobie tą armię. I jeszcze nie mamy jej rozdzielić. Jeszcze nie, no za chwilę tak. Musi po prostu złapać oddech. Ta trzecia armia pancerna przed chwileczką przyjechała zatankować, wiecie. O, możemy to teraz zrobić. Myślę, że dwie dywizje pancerne wystarczą. Będzie nawet aż zanadto. E, trzecia armia pancerna uderzy bezpośrednio w rejon Aradu. Natomiast... Aha, tu nikogo nie ma. Ci już są zajęci. A z kolei nowo utworzona korpus. No, przeważnie nie tworzę pojedynczych dywizji, podwójnych dywizji. Natomiast tutaj, no faktycznie to chyba powinniśmy nazwać już korpusem. Ale nie będziemy za bardzo bawić się z tymi nazwami. Bierzemy sobie tutaj marszałka Boltę, który wcześniej też brał udział już w walkach. Ma skilla jeden, dziewiętnaście setnych, świetnie. A, tak, on powinien jak najbardziej jeszcze tutaj wspomóc, e, supportować atak. Front się przełamuje. E, to mi się bardzo podoba, bo faktycznie mamy tutaj przewagę już. Chociaż, jak widzicie, no tutaj raczej nie damy rady. Mm, jakkolwiek tutaj tak, ale musimy brać pod uwagę, że jesteśmy stale, mają tutaj e, przypływ. trzydzieści osiem dywizji przeciwko siedmiu. Może czas skierować.
Te siły na inny front. E, kawałek frontu, część frontu, ale nie, nie, nie będziemy nic, nic tu burzyć, bo zanim oni dojadą, to ojejku, minie trochę czasu. Tymczasem jesteśmy już sąsiadami państwa kozackiego, które nas lubi, i Prus, które też nas lubią. Nie są wrogo nastawione. Na pewno nie podoba im się fakt, że mimo wszystko wyzwoliliśmy dwa kraje europejskie. Natomiast jakoś, jakoś da się z tym żyć. Rzymianie, co prawda, dysponują przewagą liczebną, natomiast są to już armie o dużej rozsypce. W dużej rozsypce powinno się mówić. I tak, co tu mamy dalej? Mamy dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. I coś odkryliśmy nowego. Basic Information Theory. Theory, chyba tak się mówi to. I sprawdzimy, co to jest. Zamkniemy sobie okienka, okienka szpiegowskie. Basic Information Theory. Co to daje w ogóle? To też musimy sprawdzić. Secret Weapons? Całkiem możliwe. Nie. Jest to w Industry, Industrial, czyli chodzi tutaj oczywiście o przemysł. Basic Information Theory. I mamy, mamy tutaj komplet chyba o to chodzi i ma naprawdę tutaj spore szanse ataków, zaskoczenia i dalej. To też go bardzo przydaje. W co powinniśmy ogólnie teraz zainwestować? W nuklear? Nie. Nie interesuje nas broń. Rakiety? Nie. Radar? Nie wiem, czy to może się do czegoś przydać. E, oczywiście najlepiej jest produkować, produkować szybko i tanio. Mm. Skupimy się w takim razie na Ships Line, czyli linia produkcyjna. Mm, a jakie statki będą nam jeszcze potrzebne w produkcji? Na pewno ich już, już produkujemy kolejną. A zrobimy sobie replace. E, temu już podziękujemy. Wybierzemy sobie Norfolk Naval Yard. Najlepszy dziewiątka. Startujemy z projektem. Projekt z czterdziestego roku. No i zejście. Jedziemy dalej.
Skraca o siedemdziesiąt dni w wielu przypadkach, jeśli chodzi o produkcję statku, a one się ciągną. Jakkolwiek dynamika tej gry uległa. No i mam dynamikę gry, w końcu widać jakieś postępy, a trzecia armia pancerna dotarła do Arad. Kolejna, kolejna prowincja zdobyta. W tym momencie powinniśmy supportować atak na Timisoara i wyjść z inicjatywą na atak na Debryn. No jestem ciekaw, czy da to jakiś skutek. Myślę, że da. Zobaczymy. Jakkolwiek. Kończymy tutaj odcineczek. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajki, suby i co tam chcecie. Do zobaczenia w takim razie. Razie ludzie, trzymaj się. Bye bye.